Dzień dobry, nazywam się Elżbieta Niemczyk-Cieślak, jestem laryngologiem i laryngologiem dziecięcym. Chciałabym opowiedzieć o badaniu fiberoskopowym. Fiberoskopia jest to badanie, które umożliwia ocenę jam nosa, nosogardła i krtani przy pomocy giętkiej kamerki. Kamerka ma średnicę kilku milimetrów, jest ona wprowadzana do jednej z jam nosa. Oceniamy ujścia zatok przynosowych, kompleksu ujściowo-przewodowego, także ujście zatoki klinowej. Możemy ocenić skrzywienie przegrody nosa, jej stosunek do różnych elementów obecnych w jamach nosa, małżowiny nosowej środkowej, małżowiny nosowej dolnej. No i oczywiście wprowadzając głębiej kamerkę, oceniamy nozdrza tylne z uwzględnieniem migdałka gardłowego. Ten migdałek gardłowy, zwłaszcza u dzieci, może powodować zablokowanie, czyli obturację nozdrzy tylnych, co uniemożliwia oddychanie i powoduje objawy charakterystyczne dla przerostu migdałka gardłowego. Oceniamy ujścia trąbek słuchowych, zachyłki Rosenmullera, a także ruchomość podniebienia miękkiego, co jest niezwykle istotne w kwalifikacji do operacji usunięcia migdałka gardłowego. Schodząc niżej, jesteśmy w stanie zauważyć stosunek migdałków podniebiennych albo wystawanie migdałków podniebiennych, albo też jesteśmy w stanie ocenić szerokość gardła środkowego, a także obecność wpuklania się migdałków podniebiennych do światła gardła środkowego. I schodząc jeszcze niżej oceniamy migdałek językowy oraz gardło dolne i struktury krtani. Oceniając krtań, bierzemy pod uwagę oczywiście nagłośnie, fałdy głosowe, oceniamy ich ruchomość, czy jest pełne zwarcie fonacyjne, czy nie ma obecności różnych nieprawidłowych struktur albo zmian w obrębie błony śluzowej gardła dolnego i krtani, a także oceniamy okolicę zapierścienną po to, żeby wykluczyć bądź też potwierdzić cechy refluksu krtaniowo-gardłowego, które to schorzenie jest dosyć powszechne w populacji. Jak się przygotować do badania fiberoskopowego nosa, nosogardła i krtani? Jest to problematyczne, zwłaszcza u dzieci. Jest to badanie niezbyt przyjemne. Wprowadzanie różnych elementów, różnych przedmiotów do jam nosa powoduje duży dyskomfort, niekoniecznie ból, ale dyskomfort. W związku z tym im więcej miejsca w nosie, tym te dolegliwości będą mniejsze. Zatem przed badaniem nazofiberoskopii krtani zalecamy zakraplanie leku z ksylometazoliną albo oksymetazoliną trzy razy dziennie w dniu przed takim badaniem oraz trzydzieści minut przed samym badaniem. Dzięki temu mamy pewność, że błona śluzowa nosa będzie na tyle obkurczona, że kamerka będzie w stanie przejść przez jamę nosa bezboleśnie. Tuż przed badaniem lekarz może podać znieczulenie w postaci roztworu lignokainy, która znieczuli jeszcze dodatkowo błonę śluzową nosa i ułatwi badanie. Sprawi, że to badanie będzie dla pacjenta nieco bardziej przyjemne. I tutaj mówimy o osobach dorosłych, a w przypadku dzieci w wieku trzech lat, dwóch lat, dzieci, które przychodzą do laryngologa po to, żeby ocenić przyrost migdałka gardłowego, dobrze jest, żeby taka wizyta odbyła się w obecności obojga rodziców. A dzięki temu, jeżeli będzie taka potrzeba, to drugi rodzic będzie w stanie ustabilizować głowę pacjenta podczas badania. Gwarancją prawidłowo wykonanego badania jest prawidłowo ustabilizowana głowa. Wszelkie ruchy głową podczas badania u dziecka mogą powodować zwiększenie dyskomfortu przy ruchach kamerką. U dzieci sposób znieczulenia dobierany jest indywidualnie, w zależności od oceny sytuacji i możliwości współpracy ze strony dziecka. Po wykonaniu badania nazofiberoskopowego, w momencie kiedy zostało podane znieczulenie z lignokainy w formie sprayu, warto jest wstrzymać się od jedzenia i picia przez okres około jednej do dwóch godzin, po to, żeby nie doszło do zakrztuszenia. Dziękuję bardzo. Po więcej informacji zapraszam do Centrum Medycznego Aurismed.